Festiwal w Opolu to zmierzch legendy? Gwiazdy odmawiają, z roku na rok jest coraz słabiej. Festiwal w Opolu to jedna z najbardziej popularnych imprez muzycznych, choć nie brakuje skandali i wpadek. Z roku na rok coraz więcej gwiazd odmawia występów, tak stało się i tym razem. Zespół Kwiat Jabłoni nie zagra na festiwalu w Opolu. Jakie są powody odmowy uczestnictwa? Czy Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu to zmierzch legendy? Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki organizowany jest corocznie w Opolu, najczęściej w czerwcu. Wydarzenie to odbywa się również i w tym roku, w dniach dziewiątego, dziesiątego i jedenastego czerwca. Festiwal w Opolu gromadzi na swojej scenie wiele znanych gwiazd, które prezentują twórczość artystyczną i obchodzą jubileusze. Niestety, ostatnio coraz częściej dochodzi do rezygnacji artystów z udziału w Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Dlaczego? Gwiazdy, które nie pojawiły się na scenie festiwalu w Opolu. Edyta Górniak dwukrotnie odmówiła występu na festiwalu w Opolu. Pierwszy raz miał miejsce już w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to gwiazda przyznała, że wydarzenie nie spełniło jej warunków. Jakich? Chodziło o światło i scenografię, co wytłumaczył ówczesny menadżer i mąż piosenkarki. T V P ogłosiła program festiwalu, nie informując nas o warunkach i zasadach. Z konferencji prasowej dowiedzieliśmy się, że mamy zagrać o godzinie dwudziestej, kiedy jest jeszcze jasno, a podczas naszego spektaklu muzycznego potrzebne są światła i scenografia. W dwa tysiące trzynastym roku Edyta Górniak ponownie nie pojawiła się w Opolu. Gwiazda przyznała, że nie czuła się na siłach, aby wykonać utwór Anny German. Dodatkowo zarzuciła organizatorom, że nie zdementowali plotek na jej temat. Chodziło o występ Edyty Górniak rzekomo w cieniu Maryli Rodowicz. W rozmowie z portalem Onet Muzyka Górniak wyznała: Nie uważam, abym miała prawo dotykać twórczości pani German w najmniejszym stopniu. Wobec braku możliwości uzgodnienia repertuaru i odmowy zdementowania przez produkcję festiwalu nieprawdziwych przekazów medialnych, zmuszona jestem zrezygnować z udziału w tym pięknym jubileuszu. Fanów festiwalu w Opolu zszokowała również odmowa udziału w wydarzeniu przez Wojciecha Młynarskiego. Oburzenia nie kryła również córka artysty, Agata Młynarska. Jak napisała w swoim felietonie: trzeciego czerwca, ku wielkiemu naszemu zdumieniu, tata dostał list od prezesa T V P z zaproszeniem w charakterze gościa honorowego. Gratulacje za refleks i wyczucie. Tak się składa, że od lat tata zawsze ma zaplanowane w czerwcu wakacje. W historii festiwalu w Opolu organizatorom zdarzyło się nie zaprosić członków zespołów Bratanki, Łzy oraz Lombard. Na opolskiej scenie wystąpiły tylko wokalistki Halina Młynkowa, Ania Wyszkoni i Małgorzata Ostrowska, które nie kryły swojego rozgoryczenia. Gwiazdy, które nie pojawią się na scenie sześćdziesiątym Festiwalu w Opolu. Jednymi z gwiazd na sześćdziesiątym Festiwalu w Opolu miało być rodzeństwo Katarzyna i Jacek Sienkiewiczowie tworzący zespół Kwiat Jabłoni. Niestety artyści odmówili udziału ze względów politycznych. W specjalnym oświadczeniu napisali: Musimy się z wami podzielić pewną informacją, ponieważ nie chcemy, żeby nasze wewnętrzne zespołowe decyzje pozostawały jedynie cichym protestem. W związku z ostatnimi działaniami podjętymi przez władze na rzecz Telewizji Polskiej postanowiliśmy odwołać nasz występ na festiwalu w Opolu oraz odmówić zagrania podczas innej muzycznej imprezy transmitowanej w T V P. Udział w tego typu wydarzeniach oraz promowanie siebie za pośrednictwem Telewizji Polskiej przestały być dla nas apolityczne. Odmowa wzięcia udziału zespołu Kwiat Jabłoni w festiwalu w Opolu miała związek z przekazaniem T V P dotacji z budżetu państwa wynoszącej dwóch miliardów złotych. Suma ta wzbudziła kontrowersje u wielu Polaków, w tym również u Katarzyny i Jacka Sienkiewiczów.